Druga wojna światowa to konflikt, w trakcie którego wykorzystywano całą masę najróżniejszego rodzaju sprzętu wojskowego. Kiedy pomyślimy jednak o konkretnych nacjach biorących udział w tym starciu i kiedy spróbujemy wymienić jakiś sprzęt, jakiś pojazd wykorzystywany przez daną nację, to kiedy myślimy o Amerykanach, jako pierwszy pewnie wielu z nas przyjdzie do głowy czołg Sherman. Cześć, tu Michel Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik T V. Chciałbym Was dzisiaj zaprosić do kolejnego unboxingu, do kolejnego wojennego unboxingu, bowiem wspólnie z Wami chciałbym otworzyć pudełko z grą wojenną pod tytułem Sherman Leader. Sherman Leader jest grą wydaną przez Dan Verssen Games w dwa tysiące siedemnastym roku. Jest to tytuł, który jest duchowym spadkobiercą, czy też następcą wcześniejszego tytułu typowo czołgowego, wydanego przez to samo wydawnictwo, a mianowicie Tiger Leadera. Tiger Leader był grą, w przypadku której można było wcielić się w dowódcę tytułowego Tygrysa, a w zasadzie nie samego Tygrysa, a w ogóle całego oddziału, w ramach którego funkcjonowały Tygrysy. Ta gra została później dodatkowo doszlifowana i zaprezentowana w formie Sherman Leadera. I tu z jednej strony mamy do czynienia rzeczywiście z przeniesieniem bardzo wielu rozwiązań mechanicznych z Tiger Leadera do Sherman Leadera, ale po drugie mamy też oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, zmianę perspektywy, bo w przypadku Tiger Leadera zasiadaliśmy za sterami niemieckiego czołgu. W przypadku Sherman Leadera będziemy od-, odwrócimy perspektywę i zasiądziemy za sterami amerykańskiego czołgu biorącego udział w starciach przeciwko Niemcom, ale i również Japończykom na Pacyfiku. Sherman Leader jest grą dla jednego gracza. Czas pojedynczej rozgrywki powinien wynieść około czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu minut w zależności od wybranej kampanii. Minimalny wiek gracza został wyceniony na dwanaście lat lub więcej. Autorami tego tytułu są z kolei Rick Martin oraz Dan Verssen. W samej grze poprowadzimy zarówno sam czołg Sherman, jak i oddział, który, w którego w skład ten czołg wchodzi, poprzez różnego rodzaju kampanie dziejące się w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do czterdziestego piątego. Czyli w zasadzie od momentu startu operacji Torch w północnej Afryce możemy uczestniczyć w różnego rodzaju bataliach i w Europie, i na Pacyfiku.
Kończąc rozgrywkę na przykład na ulicach Berlina. To tylko od nas będzie zależeć, po które scenariusze sięgniemy. Dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami otworzyć pudełko z tym tytułem, zobaczyć, jak wyglądają komponenty, z których będziemy następnie korzystać. W związku z tym, nie przedłużając, obejrzyjmy teraz, co znajduje się w wielkim pudle z tym tytułem. Poniżej pudło z grą Sherman Leader, The World War Two Ground Combat Solitaire Strategy Game od Dan Verssen Games. Okładka przedstawiająca tytułowego Shermana. Co interesujące, to konkretne wydanie jest wydaniem, w którym jest również dorzucony suplement, czy też w zasadzie upgrade kit dla wszystkich posiadaczy poprzedniej odsłony systemu czołgowego od Dan Verssen Games, czyli Tiger Leader. Tiger Leader był wcześniejszym tytułem wydanym przez to samo wydawnictwo, który to pozwalał na rozgrywkę z wykorzystaniem, czy też na rozgrywkę, w trakcie której wcielamy się w rolę dowódcy Tygrysa. Ale tamten tytuł spotkał się z, no nie powiem nieprzychylnym przyjęciem, ale raczej z przyjęciem stosunkowo chłodnym. Pojawiło się bardzo dużo uwag do Tiger Leadera i efektem tego jest Sherman Leader, który po pierwsze pozwala nam wcielić się w dowódcę, w dowódcę Shermana, ale z drugiej strony dorzuca także ten oto suplement, ten oto upgrade kit, który to pozwala na podniesienie standardu tego, co mieliśmy w samym Tiger Leaderze, do jakości Sherman Leadera. A więc dla osób, które posiadały wcześniejsze wydania, więc Tiger Leader, ten, ten dodatek na pewno będzie bardzo sympatyczny. Odnośnie do samego pudła, jak widzicie, dosyć duże i dzisiaj chciałbym wspólnie z Wami obejrzeć jego zawartość. Zajrzyjmy więc do środka, zobaczmy, co kryje się w środku Sherman Leadera. Suplementu do, czy też upgrade kita do Tiger Leadera otwierać nie będę. Skoncentruję się na Sherman Leaderze, bo to jest podstawowym celem. Zobaczmy tylko pokrótce, co mamy z tyłu. Tiger Leader, Upgrade Kit, a z drugiej strony możemy rzucić okiem na informacje, trochę żetonów, kilka kart i jednocześnie informacja. Ale co ciekawe, tu mamy, mamy, mamy dokładnie ten sam spód, a więc niby mamy wieczko pudełka od Tiger Leadera, ale kalkę tego, co mamy w Sherman Leaderze. Zresztą zobaczcie, nawet tu mam informację Sherman Leader, więc ciekawe rozwiązanie. Być może nawet momentami mogłoby kogoś wprowadzić w błąd. Tak wygląda właśnie tył pudła do Sherman Leadera. I jak wcześniej wspomniałem, rzut oka na kilka żetonów, na karty, ale i również podsumowanie tego, co znajdziemy w środku, czyli lista komponentów i informacja o tym, że jest to gra w skali taktycznej, przeznaczona dla jednego gracza. Czas rozgrywki to około trzydzieści minut na misję, a stopień złożoności od niskiego do średniego. Zobaczmy teraz, co dokładnie znajduje się w środku pudełka z grą Sherman Leader.
Na wierzchu instrukcja, która nie wygląda na zbyt skomplikowaną i na zbyt długą. dwadzieścia osiem stron, to jest, zdaje się, podobny standard do Down in Flames Locked On, które prezentowałem Wam na kanale w kilku materiałach. I układ instrukcji też będzie podobny. Mamy do czynienia z podobną czcionką, z podobnym podziałem na poszczególne punkty, sekcje. Wpierw informacja o tym, w jaki sposób przygotować rozgrywkę, jak wygląda sekwencja tury, jak wyglądają karty, jak wyglądają żetony, a więc z czego będziemy w trakcie rozgrywki korzystać. Później dodatkowy opis elementów i mechanizmów. Jak widać, bardzo dużo graficznych przykładów, co zawsze się ceni, co zawsze należy pochwalić, bo dzięki temu zdecydowanie prościej jest wejść do gry, zdecydowanie prościej jest przyswoić sobie, jak wyglądają podstawowe mechanizmy wykorzystywane w trakcie rozgrywki. Od strony czternastej opis sposobu rozstrzygania starcia. Ponownie z dużą liczbą żetonów, przykładów. Następnie sekwencja po zakończeniu starcia, zakończenie tygodnia, bo zdaje się grać będziemy w cyklach tygodniowych. I na końcu podsumowanie kampanii, trochę zasad opcjonalnych, tak jak to miało miejsce w Down in Flames Locked On. I jest też przykładowa rozgrywka, co też jest bardzo sympatycznym dodatkiem, pozwalającym zawsze na zdecydowanie lepsze wyrobienie sobie zdania i zapoznanie się z mechanizmami. Tak wygląda w związku z tym instrukcja. Później zaczynają się arkusze, choć w zasadzie widzę, że jest to jeden arkusz. Arkusz, na którym umiejscawiać będziemy z jednej strony kartę, kartę kampanii, kartę celu, batalionu, następnie kartę dowódcy i kartę oddziałów. Dalej mamy także ściągawkę mówiącą o tym, jak wyglądają umiejętności dowódcy, jak należy interpretować wyniki w trakcie toczenia walki. I mamy również kilka dodatkowych ściągawek, które pozwolą nam bez sięgania do instrukcji od razu jednym szybkim rzutem oka zobaczyć, jak wyglądają pewne parametry lub pewne zdolności. Dalej mamy mapę plansza, na której rozgrywane będą starcia. Ach, w zasadzie to jest mapa strategiczna. Mapa strategiczna, na której będziemy umiejscawiać kolejne karty i gdzie mamy także informację, jak przygotować kampanię, jak wygląda początek tygodnia i później po kolejne fazy. W ten sposób nie zgubimy się w sekwencji tury, będziemy wiedzieli, co dokładnie kiedy się dzieje. Mamy również tabelę Enemy Tactical Movement, Enemy Operational Movement i miejsce na karty, a na samej mapie znajdziemy sympatyczny fragment Europy. Zdaje się, że mamy oczywiście wycinek z mapy z okresu ofensywy w Ardenach, a więc mamy słynne wybrzuszenie Bastogne, broniące się zaciekle do samego końca, Saint-Vith i faktycznie miejsce, do którego dotarły zagony pancerne niemieckie, czyli Cel, to był, to było miejsce, do którego najdalej udało się Niemcom w trakcie tejże ofensywy dotrzeć. Tak wygląda plansza dodatkowa. Później zaczynają się żetony. I tak wyglądają przykładowe żetony do Sherman Leadera. Oczywiście nie jest to gra, w przypadku której będziemy wyłącznie prowadzić starcia czołgów przeciwko czołgom. Będą to także dodatkowe jednostki, a więc również piechota wyposażona momentami w bazuki, jak to widać na samym żetonie, ale i również mamy różnego rodzaju inne pojazdy wsparcia, pojazdy opancerzone, trochę żetonów dodatkowych i co sympatyczne, te żetony są, jak widzicie, od razu zaokrąglone. Nie będzie żadnego problemu z ich jakością, nie trzeba będzie kłopotać się zaokrąglaniem, czy też poprawianiem brzegów. To wszystko będzie bardzo dobrze wyglądać i też wygląda na to, że są one prawidłowo wycentrowane, co jest zawsze dobrą wiadomością w momencie otwierania nowej gry. To był arkusz numer jeden. Arkusz numer dwa przedstawia siły niemieckie, jak zakładam, sądząc po kolorze. Mamy w związku z tym ciężarówki, mamy trochę pojazdów opancerzonych, mamy również działa przeciwpancerne, mamy sztugi, pancery czwórki, pancery trójki, bunkry, a więc sporo różnego rodzaju elementów, z których będziemy mogli w trakcie rozgrywki korzystać. Drugi kolor to rzecz jasna Amerykanie i tu wypada podkreślić, że te kolory bardzo dobrze się będą od siebie odróżniać. Oczywiście są to kolory znane z większości gier wojennych, bo taka tonacja kolorystyczna jest w większości przypadków przyjmowana, więc zielony dla Amerykanów i szary dla Niemców. Natomiast w tym konkretnym przypadku wydaje mi się, że zastosowano jedno kolory, które jeszcze lepiej się odcinam, odcinają. Znam gry, w których różnica jest dosyć subtelna, zwłaszcza wtedy, gdy zielony amerykański przechodzi lekko w kolor szary. A więc po stronie amerykańskiej analogicznie również mamy te ciekawe bunkry, no bo czemu nie? W przypadku na przykład ofensywy w Ardenach może być tak, że to Niemcy będą stroną atakującą, a Amerykanie będą się bronić. Zdaje się, że te arkusze są w ogóle symetryczne, z tą różnicą oczywiście, że mamy do czynienia z innymi pojazdami. Dalej mamy żetony pomocnicze wykorzystywane w trakcie rozgrywki, a więc żetony z cyframi czerwonymi, szarymi. Mamy też informacje o rodzajach, zdaje się, zagrożeń, z jakich będziemy się... Ach nie, to są, zdaje się, żetony ostrzału, czyli tego, w co zostaliśmy trafieni albo w co trafiliśmy przeciwnika, bo mamy przykładowo żeton Commander Killed in Action, mamy Hole, mamy Explosion Gun, a więc to będą, zdaje się, miejsca, w które trafiamy pojazd.
Następnie zaczynają się arkusze z elementami terenu, bo mapa, którą wcześniej prezentowałem, to mapa, na której umiejscawiać będziemy fragmenty terenu, więc ala rozwiązanie stosowane z gier Commands and Colors będziemy umiejscawiać duże heksagonalne kafle na mapie, dzięki czemu będziemy każdorazowo tworzyć obszar bitwy. O, wygląda to sympatycznie. To są, jak widzicie, duże, duże kafle złożone z czterech heksów. A po drugiej stronie mamy obszar zimowy, więc też sympatyczny akcent. Bitwa w Ardenach będzie zdecydowanie możliwa do odtworzenia na klimatycznym terenie. Tu mamy jakieś lądowisko, jak mi się wydaje. Ponownie obszar zimowy. Trzeci arkusz z jeziorem. I ponownie mamy również obszar zimowy, impassable, bo jezioro zamarznięte. Ach, to nie jest zamarznięte, to jest po prostu obszar, przez który nie możemy przechodzić. Dalej mamy obszar, gdzie występuje jakaś wieś. Po drugiej stronie podobnie. Ale mamy też kafle piaszczyste, bo część scenariuszy będzie możliwa do rozegrania w północnej Afryce od tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku, czyli po operacji Torch. Podobnie i kolejny arkusz przedstawia obszary pustynne, więc to na pewno wypada podkreślić in plus i powiedzieć, że dzięki zróżnicowaniu tych kafli będzie można tworzyć bardzo różnego rodzaju obszary. Tu mamy z kolei obszary zurbanizowane, czyli miasto. Czołgi w miastach nie czują się zbyt dobrze, ale i czasami przyjdzie nam toczyć tego rodzaju starcie. Kolejny arkusz to ponownie pustynia z oazami, a po drugiej stronie zieleń z Bocage, czyli będzie to obszar Normandii. I ostatni arkusz to ponownie pustynia z jakimś obozowiskiem lub w zasadzie z budynkami. To są jakieś budynki, zdaje się, a po drugiej stronie zieleń. To jednakże nie wszystko. W pudełku mamy dodatkowo arkusz. Arkusz, który trzeba będzie skserować lub, jeśli jest dostępny na stronie Dan Verssen Games, bo tego nie sprawdzałem, wydrukować. To arkusz, na którym będzie można odnotowywać informacje dotyczące naszego oddziału, jednostki, którą będziemy w trakcie rozgrywki prowadzić. Kolejne elementy to dwie kości, a w zasadzie trzy kości, dwie ładne niebieskie dziesięciościenne i jedna standardowa K sześć. I wreszcie karty, których jak widzicie mamy naprawdę całkiem sporo. trzy, cztery, pięć, w sumie pięć wielkich talii, w których mamy z jednej strony, zdaje się, pojazdy M cztery Sherman siedemdziesiąt pięć milimetrów. Pojazdy, jak widzicie, pokazane z boku.
z kilkoma różnymi parametrami, z informacją o latach służby, również z dodatkowymi danymi. Po drugiej stronie mamy piechura. Zajrzyjmy w ogóle, jak wyglądają te karty z bliska. Po drugiej stronie był żołnierz o nazwisku Moore. Tak prezentuje się karta już w całej okazałości. Po drugiej stronie mamy różnicę, a więc tą samą grafikę, ale różnicę wynikającą z informacji o poziomie doświadczenia. Ta strona prezentuje żołnierza skilled, a więc już doświadczonego. Ta to z kolei average, czyli średnio ten żołnierz ma mniejsze doświadczenie i to będzie miało, jak zakładam, odzwierciedlenie w parametrach, tak jak widać w momencie wykonywania testów będziemy mieli do czynienia z innymi wynikami w zależności od doświadczenia żołnierza. No i mamy też Moore, który może być w ogóle żółtodziobem lub może być rekrutem, a więc dla każdego żołnierza kilka różnych opcji. Sanders, później mamy karty jednostek, no i zobaczmy, jak one wyglądają. Unit cards. Wcześniej pokazany M cztery Sherman. M cztery Sherman to jest dokładnie ta sama karta, zdaje się, że tylko różniąca się numerem porządkowym. A więc mamy sporo Shermanów, mamy M cztery Jumbo, mamy następnie M cztery sto pięć, M dwadzieścia sześć Pershing, mamy również M trzy, a więc w zasadzie wszystko to, co mieliśmy wcześniej na żetonach, ale teraz w postaci kart, bo do każdego, do każdej jednostki, do każdego pojazdu będzie odpowiedni żeton i jednocześnie karta mówiąca nam o tym, jak wyglądają parametry danego pojazdu. Tu mamy Hellcaty, też super wyglądające, M trzydzieści sześć Jackson, M siedem Priest, M osiem Scott. Następnie mamy także pojazd M trzy Scout Car, pojazd opancerzony M osiem, Half Track M trzy. A więc mamy także, oprócz tego, oprócz pojazdów, mamy także Rifle Team, czyli naszą drużynę złożoną z piechurów i to w różnych wydaniach. Mamy też Anti-Tank Team, jak widać wyposażoną w bazukę, Machine Gun Team, sporo różnych jednostek, mamy też działo M pięć i mamy też M I A T G. Tak wyglądają te karty. Oprócz tego kilka innych rodzajów, karty wydarzeń, event cards.
Dodatkowy, dodatkowa talia. Tu mamy w ogóle jeszcze czołgistę. I jak widzicie, tych kart jest naprawdę bardzo, bardzo sporo. Zobaczmy, jak wyglądają jeszcze niemieckie oddziały. Co się pośród nich znajduje. No więc mamy Large Tank Force, ale to zdaje się nie jest już unit card, zdecydowanie nie. Tu jak widać tych kart oddziałów jest tylko trochę, a tu mamy Battalion Card i to są karty japońskie, bo i w przypadku tej gry będzie można toczyć starcia na obszarze Pacyfiku. I zobaczmy, jak wyglądają karty batalionu. No tu mamy akurat niemieckie, ale później zaczynają się także japońskie, więc zobaczmy najpierw, jak wyglądają niemieckie. Large Tank Force, Small Tank Force, więc w zależności od tego, czy trafimy na dużą, czy na mniejszą jednostkę, to zmierzymy się z trochę innymi oddziałami. Fast Scout Force, Scout Force, Infantry, Heavy Weapons. Tak więc w zależności od tego, co dobierzemy, to będziemy mogli zmierzyć się z nieco innym przeciwnikiem. Wszystkie karty, jak widzicie, okraszone sympatycznymi ilustracjami, sympatycznymi, klimatycznymi, to chyba lepsze słowo, niekoniecznie sympatycznymi. Dalej mamy kartę, tu jeszcze się zapodziała karta niemiecka, ale tu mamy już karty japońskie Tank Force, Small Tank Force, w zasadzie to będą japońskie odpowiedniki tego, co mieliśmy wcześniej, Charging Infantry. Z tego wniosek, że karty, że żetony szare, na które będziemy mogli natknąć się w trakcie rozgrywki, wykorzystywane będą nie tylko jako siły niemieckie, ale oczywiście także jako siły japońskie, dzięki czemu Sherman Leader jest grą, która dostaje dodatkowego kopa, bo możemy rozgrywać starcia toczone zarówno, zarówno w Europie, jak i również na Pacyfiku. Mamy też Stuarty, Chaffee, czołgi, które były wykorzystywane chociażby w trakcie bitwy pod o Dien Bien Phu. Francuzi korzystali właśnie z M dwadzieścia cztery Chaffee amerykańskiej produkcji, przetransportowali do doliny, zmontowali na miejscu kilka sztuk, ale to chyba temat na zupełnie inną opowieść. M trzy D, Granty i jest jeszcze kolejny M cztery Sherman. Karty wyglądają całkiem nieźle. Są jeszcze trzy dodatkowe talie. W tej chwili nie będę już, już ich otwierał, bo ten film trwać będzie bardzo, bardzo długo. Więc na chwilę obecną chciałbym na tym już poprzestać, zaprosić Was do szybkiego podsumowania, opowiedzieć o swoich pierwszych wrażeniach.
Sherman Leader nie jest tytułem, który będzie symulatorem czołgu i to wypada od razu powiedzieć. Nie jest to więc w przeciwieństwie do tego, co część z nas może myśleć lub sądzić, patrząc na okładkę, na sam tytuł gry i na informację, że jest to gra dla jednego gracza, że będzie to gra pozwalająca na zasymulowanie tego, jak wyglądało dowodzenie czołgiem w trakcie drugiej wojny światowej. Ta gra raczej jednak koncentruje się na nieco innym aspekcie wojny, a mianowicie na starciach na szczeblu taktycznym, w których to brały udział Shermany. A więc trochę inna perspektywa, ale wypada ją chyba podkreślić. Odnośnie do samych komponentów składających się na tę grę, wypada powiedzieć, że wyglądają one absolutnie poprawnie. To jest ten sam wysoki standard wydawniczy, który serwuje Dan Verssen Games. Dosyć toporna kreska, powiedziałbym, ale specyficzna. I patrząc na gry Dan Verssen Games, od razu wiemy, że to są gry Dan Verssen Games. Wystarczy obejrzeć, jak wyglądają żetony, jak wyglądają karty. Karty może trochę mniej, ale żetony na pewno. One są tak charakterystyczne, że ciężko jest je pomylić z czymkolwiek innym. To nie znaczy, że są nieładne, one są funkcjonalne, są przejrzyste, a to jest bardzo istotny element w przypadku każdej gry. Czy są piękne? Powiedziałbym, że nie, ale myślę, że trzymają pewien poziom, który sprawia, że na pewno nie można o nich powiedzieć, że są brzydkie. Wypada także powiedzieć, że mamy bardzo dużo kart. Jak widzieliście, nie otworzyłem wszystkich, nie przejrzałem z wami wszystkich, bo to by zajęło naprawdę bardzo dużo czasu, ale Sherman Leader wróci na kanał w trakcie kolejnych materiałów, bo zamierzam także zaprezentować Wam relacje z rozgrywek, a następnie także finalnie recenzję. W związku z tym, na razie na podstawie tego, co widziałem w pudełku, mogę tylko powiedzieć, że ostrzę sobie zęby na pierwszą partię. Bardzo lubię gry solo, bardzo lubię gry, w przypadku których będziemy mieli modularną mapę, bardzo lubię gry także w przypadku których mamy do czynienia z siłami pancernymi, więc na papierze ten konkretny tytuł spełnia bardzo wiele moich oczekiwań. Jak to wyjdzie jednak w praktyce? O tym jak zawsze opowiem dopiero w trakcie kolejnych materiałów. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie unboxingu gry Sherman Leader wydawnictwa Dan Verssen Games. Zapraszam jednocześnie do innych filmów na Wojennik T V. Zapraszam także do sprawdzania, co mam dla Was na Facebooku oraz na Instagramie. Życzę Wam świetnego dnia i do zobaczenia następnym razem.